Zwane protokoły przedmałżeńskie, czyli ta kwestia prawna, która jest tutaj robiona w Anglii, a potem ślub jest w Polsce.
Mówimy o Anglii, proszę Państwa, że
I ci ludzie wracają do nas z powrotem, oni tutaj mieszkają i te małżeństwa, które są na miejscu, one budują Kościół.
straszne rzeczy się dzieją w Wielkiej Brytanii, także ludzie nie wiedzą, co robią, jak tam jadą do Wielkiej Brytanii. Tak.
Ja myślę, że Tomek to potwierdzi. Nasz Kościół, Kościół, który jest tutaj w Anglii, my nie jesteśmy kościołem wyobcowanym. My należymy, my jesteśmy na terenie Kościoła katolickiego w Anglii i Walii.
Handel ludźmi.
To biskupi Anglii i Walii utworzyli Polską Misję Katolicką, dali jej niezależność, dali uprawnienia rektorowi.
Widzisz? W radiu obrotowym wszystko u nas to. No.
My sami tutaj organizujemy nasze duszpasterstwo i jak przyjdziecie do nas, jak zobaczycie w kościele, to ten kościół jest młody. To są młodzi mężczyźni, młode kobiety, pełno dzieci. My mamy kościoły pełne, ale nie łudźmy się. My mamy też 10-12% w stosunku do liczby osób, które mieszkają tutaj, a które bezpośrednio co niedzielę są w kontakcie parafialnym.
No nie łudźmy się, że ten język angielski jest ciężki, to wszystko. Nie łudźmy się, właśnie.
Ale ta parafia to nie jest kwestia tylko niedzielnej Eucharystii. Mamy tak wiele różnych, powiedzmy, inicjatyw, tyle spotkań. Kościół tutaj dla nas to jest miejsce spotkania, to jest miejsce, gdzie Polacy przychodzą, gdzie czują się u siebie, że mogą się modlić w języku polskim, ale równocześnie wychodzimy poza Eucharystię, wychodzimy poza Kościół.
Widzisz, ile w radiu obrotowym możesz się wszystkiego dowiedzieć.
To są całe inicjatywy dotyczące duszpasterskich, powiedzmy, przedsięwzięć, jakie mamy, i żeby jakoś dotrzeć więcej do dzisiejszego Polaka, który tutaj jest. Teraz w grudniu, znaczy przepraszam, w grudniu, teraz we wrześniu mamy kongres tak zwanej nowej ewangelizacji. Co to znaczy? Spotykamy się na południu Anglii, we Swindon, 15-17 wrzesień i spotykamy się na północy, 22-24 wrzesień i temat jest, w jaki sposób my dzisiaj, tu w Anglii, korzystając z tego, co już robimy, w jaki sposób prowadzimy ewangelizację, w jaki sposób dotrzeć do wszystkich innych, w jaki sposób Ewangelia ma być, powiedzmy, obecna w życiu naszych Polaków, rodaków, którzy tutaj są. I to jest dla mnie najważniejsze, żeby umieć nas zgromadzić, bo rolą Kościoła to jest objęcie całościowe człowieka, ale przede wszystkim to jest przyprowadzenie go do wspólnoty, która jest wspólnotą ludzi wierzących w Jezusa Chrystusa, wspólnota, która żyje Ewangelią. I tu mamy różne sposoby tego robienia. Chcemy się zastanowić, co możemy więcej zrobić, jak dotrzeć, w jaki sposób pomóc, jak przyjąć i tak dalej, i tak dalej.
Księże rektorze, bardzo dziękuję za zabranie głosu.
Ksiądz jest duszpasterzem i siedzi już tam dłuższy czas, także to jest cenne są spostrzeżenia.
Ja bym oczywiście to potwierdził wszystko, co to ksiądz mówi, co ksiądz tutaj powiedział. No jednym z takich inicjatyw pięknej współpracy, no to jest chociażby wydarzenia w Laxton Hall, Święto Rodziny, z którym tak emocjonalnie też jesteśmy mocno związani, na które przyjeżdżało na początku 300-400 osób, teraz ponad 1000 osób gromadzi to wydarzenie.
Można więcej zobaczyć na stronie radia, Katolickiego Radia Londyn, www.krlradio, pisane razem, .com. Także zachęcam, kto siedzi przed internetem. Bardzo dziękuję księdzu rektorowi.
O, pozdrawiam was wszystkich bardzo serdecznie z Londynu, gdzie dzisiaj jest ciepło, bardzo ciepło, ponad 20 stopni i cieszymy się.
To bardzo się cieszę, bo wracamy w piątek, więc miło będzie wrócić do dobrej pogody. Księże rektorze, bardzo, bardzo dziękujemy za
Bardzo dziękuję, pozdrawiam was mocno i serdecznie z Londynu.
Z Panem Bogiem. Z
Pozdrawiamy z Bogiem.
Na szczęść Boże.
Panem Bogiem. Słuchamy Radia Maryja.
Dobry wieczór, szczęść Boże. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica.
Szczęść Boże. Teraz i zawsze.
Natomiast w
Edward z Podkarpacia.
Witam, panie.
Polsce zimno u nas tutaj dzisiaj.
Chciałbym się dołączyć do audycji na temat imigrantów.
Naród niezadowolony. No u nas tutaj imigrantów
Można?
Chodzi o to, czy emigrować razem, czy osobno.
nie ma, u nas wycieczki włoskie, różni goście.
Chodzi o trwałość małżeństw.
Nie,
To
U nas dużo
to...
jest temat. My nie mówimy o emigrantach innych, tylko mówimy o Polakach wyjeżdżających do Anglii, bo konkretnie mamy tutaj dyrektora Katolickiego Radia Londyn przy sobie.
gości jest. Nie ma gościa, tylko są goście.
Także w kwestii imigrantów to nie, to jest za szeroki temat. Panie Edwardzie, to tego tutaj nie damy rady poruszyć dzisiaj.
Radio Conchita, proszę być z nami.
Audycja dla małżonków i mówimy o tym, że tak jak tutaj ksiądz rektor wspominał, jest naszym zadaniem, żeby pomóc innym małżonkom na wspólnej drodze do nieba. I to zadanie jest trudnym, w szczególności